Dziś zabieram widzów z ulicy na randki. Mój dzień, słuchajcie, zaczynamy od szukania właśnie kandydatów na taką randeczkę. Znajdujemy się w centrum Krakowa, no i jestem bardzo ciekawa, czy uda mi się znaleźć osoby, które no zechciałyby pójść ze mną na randkę. Siema! Słuchaj, mam do ciebie pytanie.
Słucham cię.
Czy masz ochotę pójść dzisiaj ze mną na randkę?
Mam ochotę.
Tak!
No.
No dobra, to słuchaj, mamy tu koło fortuny, na którym są różne aktywności. Kręcisz kołem i miejsce, które wypadnie, to tam idziesz ze mną na randkę.
Okej.
O! Słuchaj, to jest najfajniejsza rzecz na kole, jaka jest. Nie zdradzę ci dokładnie, co to jest, niech to będzie dla ciebie niespodzianka, ale widzimy się na miejscu. Powiem szczerze, że ja najbardziej jakby nie boję się tego, jakich ludzi ja dzisiaj wylosuję, tylko tego, że ja wylosuję, przygotuję się i nagle okaże się, że nikt nie przyjdzie. Cześć! Siema! Masz dzisiaj czas?
Yeah, go on then.
Oh, you don't speak Polish?
No, I don't know, no.
Okay, so do you have time today to go to date with me?
<laughs> Sure, yeah.
Yeah, nice. Okay, so turn the wheel and then we will see where we are going today. All right. It's a chocolate workshop. It means that we will make together a chocolate. Cześć, mam pytanie. Masz czas dzisiaj? Okej. Nie jest z Polski. Dobra, to co? Kręcisz kołem i idziesz ze mną na randkę?
Dobra, kręcę. Dobra, to będzie drugie chyba. Licząc na fartę.
Uzupełnię się ciebie.
O, masaż! Dobra, super, to widzimy się na miejscu. Hej, macie plany na dzisiaj?
Nie mamy.
Nie macie, a jesteście parą? Tak. Robię taki odcinek randkowy dzisiaj i stwierdziłam, że skoro nikt ze mną nie chce iść na randkę, to sprawię tę przyjemność komuś innemu, więc jeżeli macie dzisiaj czas, to zalosujcie kołem i w taki oto sposób spędzicie sobie dzisiaj randkę. O! No dobra, słuchajcie, mogę iść z wami na ten obiad? Zapraszamy! W takim razie widzimy się na miejscu. Cześć! Masz jakieś plany na dzisiaj?
Nie.
A masz ochotę pójść ze mną na randkę?
Nie.
Okej. Pa! <laughs> O nie! Czy macie ochotę pójść dzisiaj ze mną na randkę?
Ja nie mam dziewczyny.
A ty masz dziewczynę?
Nie mam.
A nie chcesz pójść ze mną dzisiaj na randkę?
Dzisiaj?
Dzisiaj, no.
No, to w sumie mógłbym.
Dobra, to słuchaj, kręć kołem, zostały dwie opcje i to, co wylosujesz, tam lecimy. Dobra, Arcade Muzeum, byłeś kiedyś?
Nie.
No to mega fajnie, słuchaj, to jest takie muzeum, gdzie są różne gry, więc możemy tam sobie razem pograć i bliżej się poznać. Would you like to go on a date with me today?
Busy.
Busy, alright. Have a good day, bye. Nagrywam dzisiaj odcinek, że zabieram swoich widzów na randki ze sobą, więc może masz ochotę ze mną pójść na go-karty, bo to jest ostatnia rzecz, która została, tylko że to jest dopiero o 20:30.
Jasne, <laughs> tak.
Tak? Super, to dzięki.
Widzimy się na randce. <laughs> Słuchajcie, wszystkie randki udało się wylosować, a wy musicie zostać do końca odcinka, żeby zobaczyć, czy zostałam po raz kolejny zgaszona jak pet przez facetów, czy jednak pojawią się na tych randkach. No i jesteśmy, kochani, na miejscu pierwszej randki i jestem sama. Zapraszam. Wiecie, jak jest w życiu, no. Pierwszy raz dostałam aż takiego kosza, że ktoś nie przyszedł na randkę. Kochani, wiadomo, skoro to jest motyw walentynkowy, to lecimy z serduszkami. O, dobra. Ten odcinek polega na tym, żeby po prostu pokazać, w jaki fajny sposób możemy spędzić walentynki, gdzie zabrać drugą osobę. A jeżeli chodzi o to, że tutaj nikt się obok nie pojawił, to nie ma co się smucić, ponieważ randki samemu też są super. Ważne, żeby po prostu spędzić miło czas z samym sobą też czasami i docenić siebie i to, jakim jest się fajnym. I właśnie ja to robię. Ja bym chciała właśnie do dekorowania pralinek użyć tej różowej czekolady, którą tu mam. Kokosowy wiórek. I moja pralinka prezentuje się w ten sposób. No i kochani, przechodzimy do kolejnej randki i tym razem nie jestem na szczęście już sama. Na poprzednią randkę nie przyszedł mój, powiedzmy, kandydat
O! Fajnie.
Shen.
wybranek. Także fajnie, że lecimy razem i lecimy na masaż.
Proszę.
Na tajski masaż. Byłeś kiedyś na tajskim masażu?
Nie, ale dużo słyszałem.
No, to zobaczysz, co to jest. Let's go!
Juliusz też nagrywa sobie coś?
Tak?
No.
Co nagrywasz?
Są różne, nie wiem, scenki, takie.
A na TikToka bardziej czy YouTube?
Mam 3 TikToki, <laughs> więc.
O, ej, dobra, czyli trafiliśmy na osobę, która też ma jakby swobodę przed kamerą i to widać. Troszeczkę jesteś skrępowany, przyznam, że...
Znaczy, no, troszeczkę może, ale wiesz, to z czasem myślę, że minie.
Fajnie, fajnie. Minie. Ej, w ogóle patrz, jak nam pani na to... <laughs> Jak nam na walentynki ten łóżko pościelili.
No, no.
Zapraszam na pół godziny chillu teraz.
Ua.
<laughs>
Co było? Co było?
To było mocno, co pani zrobiła.
Jakieś nastawianie?
Niech ona tego nie powtarza.
Nastawianie?
No właśnie to.
Massage finish. Thank you ขอบคุณครับ
Ja, jak wrażenia po? Jesteś wychillowany?
Bardzo.
A obolały? Czy właśnie, wiecie, co jest najlepsze? Ja mam zazwyczaj na tych masażach tak, że jestem na początku mega pospinana i mnie to boli i nie umiem się rozluźnić, ale teraz już po tym masażu jestem mega wyluzowana. Dzięki wielkie, że wpadłaś ze mną na masaż, piona.
Ja też dziękuję.
Lecimy dalej.
Fajnie było.
Jestem sama, znowu z operatorem, więc zabieram operatora i moich niewidzialnych ziomków. No niestety nasza para się tutaj wykruszyła. Trudno, ale to nic, lecę sama, bo randka z samym sobą też jest git. No i oczywiście z operatorem, bo przecież zawsze się liczy operatora do takich rzeczy. I lecimy w ogóle do nowej miejscówki w Krakowie. Ja tutaj nigdy wcześniej nie byłam.
Nigdy?
Nigdy.
To ja pójdę pierwszy i nagram twoją reakcję.
Dobra, ale są tutaj super opinie i też widziałam TikToki. Generalnie jestem mega... Wow, ale piękne miejsce! Szczerze, chyba nigdy nie byłam w takim miejscu, nawet, nie wiem, będąc gdzieś za granicą, ale jest mocne, mocne.
Tam mamy stolik.
Dobra, powiem szczerze, że jestem mega zaskoczona tym miejscem i bardzo szkoda, że właśnie nie ma z nami tej parki, która miała być, bo myślę, że byliby też zachwyceni tym miejscem. No jest tutaj przepięknie, kocham ten klimat i ja zamówiłam sobie bao i nie mogę się doczekać, jestem mega ciekawa tego miejsca. Bao!
Bułeczki z crispy chicken. Do tego macie fryteczki i dla ciebie crispy chicken bowl.
Wow!
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie. Pięknie podane, nie mogę się doczekać, kiedy skosztuję tego wszystkiego. Jestem mega ciekawa. Dobrze to wygląda, bardzo. I kocham bao, kiedyś w ogóle spróbowałam sama ich zrobić w domu i powiem wam, że no nie udało mi się to najlepiej, przyznam szczerze, ale spróbujmy. Ale dobro. Pycha. Jemy i lecimy na kolejną randkę. Dobra, kochani, dotarliśmy pod następne miejsce. I ja widzę, że jest tutaj ziomek, z którym się widziałam wcześniej.
Siemka.
Cześć w ogóle, Faustyna.
Cześć, Szymon, proszę bardzo, kwiatki dla ciebie.
Cześć, jaki miły, dziękuję.
Proszę bardzo.
Bardzo ci dziękuję. Ej, w ogóle szczerze się tego nie spodziewałam, ale bardzo, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że tak samo miło spędzimy sobie czas. Lecimy.
No ja też mam nadzieję.
Dzień dobry. Cześć, wow, ale to wygląda fajnie. No i słuchajcie, znajdujemy się w kolejnym miejscu, gdzie organizuję tutaj kolejną randkę. I tutaj bardzo dziękuję Explore Dom za udostępnienie mi tej całej powierzchni. Słuchajcie, znajdujemy się w namiocie sferycznym, gdzie jest seans 360 stopni. I tutaj będziemy mogli zbliżyć się trochę bardziej do natury i zobaczyć projekcję, która też przedstawia cały wszechświat i świat. No generalnie mega zajawka i nie mogę się doczekać, kiedy to zobaczę. Myślę, że jest to super miejsce na randkę. Mam tutaj też zaplanowaną na sam koniec jeszcze jedną taką fajną aktywność, bardziej taką prywatną. Jest to w ogóle pierwsze takie miejsce w Polsce, ale i też w Krakowie. I to miejsce w Krakowie jest dostępne tylko do końca kwietnia, także polecam się spieszyć. Zresztą zobaczcie, jak to wszystko będzie super wyglądało. Bo jak się dźwięk dziwnie rozchodzi. Jak myślisz?
Co tu będziemy robić?
Nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę.
Nie mogę się doczekać, bo ja wybierałam to, co będziemy tutaj mieli, więc mega ciekawe.
No wygląda mega.
Serdecznie witamy w magicznym świecie Explore Dome.
O, zorza chyba będzie zorza jakaś.
Czytała Krystyna Czubówna.
Krystyna jest niesamowita.
Krystyna jest niesamowita.
Krystyna jak coś powie. Dziękujemy bardzo. Fajne.
Mega było.
No, w sensie był taki intrygujący, w sensie ja za każdym razem jak oglądam takie rzeczy, to doceniam jeszcze bardziej naturę i to wszystko, co nas otacza. Okej, słuchajcie, jesteśmy już po seansie 360 stopni. Mega zajawka. To jest niesamowite, ponieważ autentycznie poczułam tak, jakbym zbliżyła się do tej natury i przez cały ten pokaz wygodnie sobie leżałam na pufie. No i ta Krystyna Czubówna po prostu jako lektor, no po prostu skradło to moje serce. Oprócz seansu 360 stopni znajdziemy tutaj wizualizację z efektem AR. Jest to też fajna zabawa, ale teraz zobaczcie, co jeszcze dla nas przygotowali. Przygotowałam nam taką, tutaj znaczy przygotowali dla nas taką, powiedzmy, kolacyjkę, bardziej deser niż jedzonko, więc możemy usiąść, pogadać, bliżej się poznać.
Okej. Okej.
No i w ogóle tak jakoś trafiło się też, że masz urodziny w poniedziałek, więc dawaj, śmiało, siadamy, ja sobie siądę tu.
Okej, super. Dobrze.
O, pięknie.
Brawo.
Ale obsługa w tym lokalu.
No, zobacz. Twoje zdrowie. Nie wiem, czy masz dziewczynę, czy nie.
Nie mam.
Jak nie, no to zdrowie singli i wam życzymy również wszystkiego dobrego.
Zdrowie. Tak jest.
Walentynki, zdrówko.
Zdrówko.
Miałeś kiedyś dziewczynę?
Miałem.
I ile czasu z nią byłeś w związku?
Ponad 4 lata, z tego co pamiętam.
O, i jak się czujesz, nie mając jakby partnerki?
Aktualnie dobrze. W sumie jest spoko.
A było ciężko?
Wiadomo, było ciężko, bo już przywiązanie było dosyć spore, ale...
Jakoś sobie z tym poradziłeś.
Mhm.
Kochani, właśnie o to chodzi, że w życiu nie wolno się poddawać. Nie no i generalnie kiedy po prostu przychodzi taki gorszy czas, kiedy na przykład rozstajecie się ze swoją drugą połówką, to po prostu trzeba się na sobie skupić i wszystko jakoś się ułoży.
Dokładnie.
Mówię to ja, która próbuję się tego nauczyć.
Jasne.
<laughs>
Przychodzę zapytać, czy wszystko w porządku?
Wszystko w jak najlepszym porządku.
Jak najbardziej.
Czy szampon smakuje, czy ciasto smakuje?
Tak jest, wszystko jest porządku.
Może potrzebujecie serwetki?
O, dziękuję bardzo. W sumie skorzystam z jednej, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Ej, mega super, szczerze, chłopaki, w tym momencie bierzecie swoją drugą połówkę tutaj na prywatny seans i kolacyjkę, bo my akurat mamy deser, dlatego że my byliśmy wcześniej na jedzeniu, ale generalnie można tutaj zorganizować taką kolację full z jedzeniem. Mega fajne miejsce. No i przede wszystkim jak na przykład was nie stać, żeby polecieć do Indii na przykład i tam się oświadczyć, to tutaj będą Indie zaraz. <laughs> My sobie tutaj jeszcze chillujemy, a teraz lecimy na kolejną randkę. Miło wiedzieć, że nie zostałam wystawiona dzisiaj, więc fajnie. Cześć!
Cześć.
Hej! Dobra, leci Faustyna, bo tak, bo nie mieliśmy okazji się poznać.
No właśnie.
Cześć, Faustyna.
Właśnie.
Dawaj, oprowadzę cię. Generalnie naprawdę nigdy nie widziałam tutaj tylu ludzi.
Wow.
Jest tu masa różnych gier. Ja się tutaj trochę czuję, jakbyśmy byli w Stanach. Takie...
Normalnie taki vibe kasyna nawet trochę, tak, dokładnie ja podobnie.
Tak, tak. Oczywiście nie jest to prawdziwa broń, tylko zabawkowa. Powiem szczerze, że dobrze się bawię, mega dobrze się bawię. Dobra, lecimy dalej.
Idzie, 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 idzie. Dobrze, mijamy.
No Petroj! Leciała, nie miałam już co z tym zrobić, dobra.
Dobrze było, nie? Było w porządku.
O, ale poszła drugi raz.
Ale idzie druga, następna. Jest druga szansa, zawsze jest dobrze. Trzeba wyglądać.
A, no nie! Dobra.
O!
Tego się nie spodziewałam, że będą dwie. O, leci druga.
Leci, no dobra.
Kolejna.
O, coś chyba odblokowałem, bo się świeci policja. Kulki następne lecą.
Co jest?
Ziomek. Kulek.
Dobra, ja myślę, że w momencie, kiedy wyskakuje więcej kulek, to pobija się rekordy.
Możliwe.
Kochani, motory, let's go! Wow, ale jakby grafika jest taka stara mega. Który jesteś?
Pierwszy.
Fatalnie mi idzie, fatalnie.
Mijasz go, dawaj go. Paliwo mu się...
Widziałam cię na tej drodze, więc...
No nie.
Dobra, coś mi się zepsuło.
No niestety, okazałem się gorszy.
Dwa kółka zrobił na pierwszym miejscu, ostatni zrobił dla mnie jako ostatni i przez to wygrałam. Dzięki. Siadł klikasz?
Tak, środkowe to góra, niebieskie to dół.
Naprawdę wiatr we włosach! O ej, ale cię zdeklasowałam! 99 tysięcy punktów, 30 tysięcy.
Widać, kto się lepiej rusza, no niestety, co ja mogę więcej powiedzieć?
Jest. Dziękuję, to była cudowna rywalizacja. O ty!
Oj.
O ty! O nie!
O, dobrze, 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 dajesz.
No, Faustyna! O, patrz!
Aj, super. O.
Co się teraz robi?
Idziemy dalej chyba, albo coś siedzi za tym, musimy coś zrobić innego. O, jest tu gość! Złapałem go, schował się.
Miałeś rację.
Dobrze, dobrze, wyjaśniamy.
Randomowe ciosy combo.
No ale w dwóch na jednego, panowie.
No to banda łysego, no, co oni robią? No niestety. Nie udało nam się tego przejść. Za trudne było dla nas niestety.
Nie udało się. Dzięki wielkie za randkę, miło było cię poznać i spędzić z tobą czas.
Ajajaj.
Fajnie.
Dziękuję również, bardzo dobrze się bawiłem.
Ja też, mega fajnie.
Super bardzo. Dzięki.
Dziękuję ślicznie, a my lecimy na kolejną randkę. Kochani, kolejna i już ostatnia na dzisiaj randka, czyli go-karty. No i sprawdźmy, czy będę sama dzisiaj jeździła, czy nie. Dzień dobry, no hej, no i nie jestem sama. Cześć.
Mam dla ciebie mały upominek.
Fajnie. O Boże, jakie kochane, jakie słodkie. Dobra, Natalia, mamy cały tor dla siebie, jest to twój pierwszy raz, więc niczym się nie przejmuj.
Mój pierwszy.
Oczywiście kaski zakładamy. Stresujesz się?
Tak, moja pierwsza randka z dziewczyną i to pierwsza karta.
Właśnie, kochani, chodzi o to, tak jak ja wam powiedziałam, to nie są randki, randki takie prawdziwe, tylko po prostu chodzi o fajną formę spędzania razem czasu. I chodzi o to, że jak nie jesteście w związku, to że możecie właśnie z przyjaciółką iść na przykład na takiego karty i też super się bawić. Dobra, kochani, ja po prostu dzisiaj na nowym torze, pierwszy raz, zawsze chodziłam na jeden, więc teraz po prostu będę starała się zrobić jakiś fajny czas. Liczy się też zabawa, a że mam duży fan z go-kartów, no to jestem ciekawa, jak mi dzisiaj pójdzie pierwszy raz na innym torze. Dobra, 19, muszę to pobić, ale może być ciężko.
Jak tam?
Żyję chociaż lekko. Ja jestem tak zmęczona, aż już nie mam siły.
Dobra robota.
Jestem zła na siebie, nie udało mi się zejść jeszcze niżej.
A ile miałaś?
Chyba 18 coś.
A rekord jest 16.
To mega dobrze.
No.
A jak ci się podobało?
Było super. <laughs> Swoim śmiechu, tak.
Tak, podobało ci się? Mega się cieszę, bo niektórzy mają tak, że się zrażają po pierwszym razie, a niektórzy mają tak, że łapią zajawę i lubią tą adrenalinę. Ale większa adrenalina jest, jak jest więcej osób na torze i się stresujesz, bo nie wiesz, co masz zrobić.
Nie mogę zdjąć tego.
Jestem tak zmęczona, to mnie tak zmęczyło, mój psychiczny mental mnie po prostu zmęczył, bo sobie dałam, wiecie, wysoko, tak, ambicja mnie zmęczyła.
Ambicja, ambicja, ambicja.
Dziękuję ci bardzo, że spędziłaś ze mną tę randkę.
Ja <laughs> również.
No i dziękuję wam, widzowie, za oglądanko i widzimy się w kolejnym odcinku.